Przez wysoki mur, przez wysoki mur, łody siodło ogródecku, łody na białym kwiatecku, rozpostarło ból. A wy druhnice, szykuj talice, szykuj talice, łody bryki wypychejta, łody kunie zaprzągejta, pojedziemy precz. Oj, jadą, jadą, już są na dole, już są na dole. Łody zapomnieli wionka, łody złotego pierścionka, co był na stole. Oj, Jasiu, Jasiu, wróć po pierścień mój, wróć po pierścień mój. Łody, bo jak się nie wrócisz, łody serce me zasmucisz i nie wyjdziesz mój. Wróciłbym, wrócił, ale kuń nie mój, ale kuń nie mój. Łody kuń jest brata mego, dali brata rodzonego, gniwałby się on. Mamo, moja mamo, sprzedaj białą krowę, bo ja nie popędzę do boru na trowę, bo ja nie popędzę do boru na trowę, do boru na trowę, ani do poręby, bo tam zawsze chodzi Jasiu, woło na mnie gęby. Bo tam zawsze chodzi Jasiu, woło na mnie gęby. Żeby ino gęby, żeby ino gęby. Ale mi wywróco fartuszek na ryby. Ale mi wywróco fartuszek na ryby. Fartuszek na ryby i szuko obrąbka. A z tego obrąbka może być pamiątka. A z tego obrąbka może być pamiątka. Idzie mama do poręby, Jaseksa wychodzi. Nie wierz córuś Jasieńkowi, bo on ciebie uwodzi.
Nie wierz córuś Jasieńkowi, bo on ciebie uwodzi. Mamo, wy teściowo, już jest jej wola. Już ona nie będzie wasza, tylko będzie moja. Już ona nie będzie wasza, tylko będzie moja. Pasturecka zynie o szarej godzinie swoje wołki za lasy. A pasterz z wielkim prędem za nią i dogonił. Pastureckę panią stań dziewczyno zawołał. A pasterz z wielkim prędem za nią i dogonił. Pastureckę panią stań dziewczyno zawołał. A ona się straszy, co tak późne czasy tam pod borem paść będzie. Nie bójże się, łaskawie się stanie, usiądzimy. Na zielonej trawie i oboje paść będzie. Nie bójże się, łaskawie się stanie, usiądzimy. Na zielonej trawie i oboje paść będzie. I usiedli w parze, serce jak w zegarze, ku dziewczęcia kołace. A chłopcy ją za ręce trzymają i raz po raz na nią spoglądają i dziewczyno wołają. A chłopcy ją za ręce trzymają i raz po raz na nią spoglądają i dziewczyno wołają. Kozała mi moja mama prząść kądziółkę, żebym sobie zarobiła na pościółkę. Oj, się księga podeją, chcę ją prząść i mogę ją kądziółeckę. Kądziółeckę, kądziółeckę, Jo ze swoją kądziółecką za popiecek, za moją kądziółecką parobecek. Oj się księga, wodę ją, chcę ją prząść, nie mogę ją, kądziółeckę, kądziółeckę, kądziółeckę.
Ja ze swoją kądziółecką pod kuminek, a za moją kądziółecką mami synek.
Oj się księga, wodę ją, chcę ją prząść, nie mogę ją, kądziółeckę, kądziółeckę, kądziółeckę.
Ja ze swoją kądziółecką buch do sini, a tam żeś mi kądziółeckę diabli wzini.
Oj się księga, wodę ją, chcę ją prząść, nie mogę ją, kądziółeckę, kądziółeckę, kądziółeckę.
Ja ze swoją kądziółeczką dali w żyto, a tam jakieś chłopoczysko łeb wytyko.
Oj się księga, wodę ją, chcę ją prząść, nie mogę ją, kądziółeckę, kądziółeckę, kądziółeckę.
I ja ze swoją kądziółeczką do poręby, tam borowy na mnie cycho woło gęby.
Oj się księga, wodę ją, chcę ją prząść, nie mogę ją, kądziółeckę, kądziółeckę, kądziółeckę.
A oj, żeby chociaż gębę już bym dała, ale on ci jasce wołał kosmatego ciała.
Oj się księga, wodę ją, chcę ją prząść, nie mogę ją, kądziółeckę, kądziółeckę, kądziółeckę.
Ja ze swoją kądziółecką między torki, a tam jakieś chłopocysko z pustoportki.
Oj się księga, wodę ją, chcę ją prząść, nie mogę ją, kądziółeckę, kądziółeckę, kądziółeckę.
Ja ze swoją kądziółecką między proso, a tam za mną chłopocysko gno na boso.
Oj się księga, wodę ją, chcę ją prząść, nie mogę ją, kądziółeckę, kądziółeckę, kądziółeckę.
Ja ze swoją kądziółeczką za stodołę, a tam jakieś chłopocysko lezy gołe.
Oj się księga, wodę ją, chcę ją prząść, nie mogę ją, kądziółeckę, kądziółeckę, kądziółeckę. I ja ze swoją kądziółecką pod koryto zarobiłam 100 talarów, dobre i to. Oj się księga, wodę ją, chcę ją prząść, nie mogę ją, kądziółeckę, kądziółeckę, kądziółeckę.
Sędziejowianki, dziękujemy. Malutkie ogłoszenie.